Tak, natomiast co do systemu Windows, jestem naprawdę bardzo zadowolony z tego systemu. Muszę tak szczerze przyznać, że jeszcze nigdy mi się nic nie przytrafiło ze strony systemu takiego złego. Um, um, natomiast kiedyś, wiele lat temu, mój brat starszy, świętej pamięci, był grafikiem komputerowym. Pracował przy grafice i go się wtedy spytałem e, odnośnie systemu, co myśli o systemie. I mój brat starszy powiedział, że system, no jeśli ktoś mądrze korzysta z systemu i nie robi głupot, to wtedy będzie on działał, działał i nie będzie się nic działo złego. Bo czasami, no, zdarza się zrobić człowiekowi jakąś głupotę, jak jest zamieszanie w systemie e, i później są jakieś komplikacje. E, I dokładnie to tak jest, jak się nainstaluje różnych takich, e, masę różnych rzeczy, to czasami system może mieć pewne kłopoty. Ale jeśli na przykład tak się będzie instalować rozsądnie programy i nie nadużywać po prostu różnych takich gadżetów przeważnie, bo najgorzej to właśnie te gadżety, emulatory, to najbardziej po prostu tak system um, zamula, dokładnie mówiąc. Ale ja zrobiłem tak, jak mój brat powiedział, wiele lat temu. To był wtedy Windows dziewięćdziesiąt osiem. Ja wtedy często przeprowadzałem, no praktycznie co tydzień przeprowadzałem defragmentację systemu. Ale później właśnie zauważyłem, że faktycznie, że jeśli tak mądrze się korzysta, rozsądnie z systemu, nie robi się głupich rzeczy, to ten system będzie chodził bardzo idealnie. I to był wtedy Windows dziewięćdziesiąt osiem. No i później Windows X P i, i, i do obecnego. Dokładnie wszystko się opiera na tej samej zasadzie. Tylko że teraz system jest jeszcze bardziej jest zaawansowany i system po prostu się naprawia automatycznie. Tak bardzo pięknie jest system zrobiony. No i uważam, że po prostu um, to dobry system jest.
Każda firma, która by na przykład teraz zajęła miejsce Windowsa, czy Jabłuszko, czy inne systemy, to każdy, no każdy system by działał w ten sam sposób co obecny. I wszyscy by po prostu mówili zawsze źle na firmę wydawcy systemu. Bo to już tak jest, po prostu jakby Jabłuszko teraz powiedzmy panowało, to wszyscy by gadali na Jabłuszko, że zajęło rynek i nie dało szansy innym. Um, że każdy system, jaki by nie powstał i był na tym samym poziomie co Windows, to wszyscy by gadali to samo, co gadają na Windows. Bo jest część ludzi, która po prostu nie rozumie tego i po prostu wrzucają najgorsze rzeczy na Windowsa, na Microsoft i po prostu według mnie ci, co właśnie wrzucają na Windowsa, to są w wielkim błędzie po prostu. No bo no sam się przekonałem, że ten system jest bardzo dobry, ma bardzo dużą paletę zabezpieczeń. Można korzystać z dodatkowych firewallów, z takiego urządzenia, które się podłącza do sieci i wszystkie systemy są chronione przez firewall. I ja pracowałem nad takim firewallem, ale jak zauważyłem, że system jest tak rozbudowany, że praktycznie on nie potrzebuje firewallu dodatkowego, bo ma centralne zabezpieczenia bardzo porządne. Ma najpotężniejszego firewalla, jakiego można sobie wyobrazić w firmie Microsoft, bo każdy system operacyjny, jak widzi jakieś zagrożenia, to od razu się łączy z główną bazą w Microsoftie i się po prostu um, no, ratuje przed wirusami. Ja zauważyłem, że nieraz no, trafia się taka sytuacja, że masa wirusów się próbuje wbić, ale są zatrzymywane właśnie na zabezpieczeniach firewallu w samym systemie. Że to można właśnie potwierdzić, że system jest bardzo dobry, ma bardzo dobry pakiet zabezpieczeń i naprawdę bardzo dobrze i stabilnie funkcjonuje, tylko po prostu wszystko zależy od tego, jak się z niego korzysta. Jeśli się robi dużo głupich rzeczy, to wtedy może tak być, że system, powiedzmy, może mieć jakieś kłopoty wtedy, spowodowanych po prostu samym użytkownikiem, odbiorcą systemu.
No i natomiast no, mogą być niewielkie tam różnice na przykład między Linuxem a Windowsem, a dlatego, bo e, Windows jest po prostu, jak to można powiedzieć, bardzo rozbudowanym systemem i ma dużo po prostu super różnych takich e, multimediów, dużo takich fajnych e, roz, rozszerzonych możliwości. No a Linux jeszcze nie ma takich możliwości rozbudowanych, tak rozszerzonych jak Windows i dlatego niewielka różnica w reakcji niektórych zadań jest większa. Że w niektórych sytuacjach Linux trochę przy, szybszy jest, ale tylko trochę. Ale natomiast e, Linux nie jest tak rozszerzony, nie ma takich po prostu rozbudowanych opcji jak Windows. A Windows po prostu jest taką po prostu takim monstrum, po prostu coś, co ma wszystko. Wszystkie opcje, jakie tylko dusza zapragnie. Istny raj po prostu. Ma wszystko po prostu. Po prostu kompletnie wszystkie opcje, jakich tylko trzeba. Dlatego ja no, dziwię się czasami, że tam widzę nieraz gości, którzy mówią na system. No bo ja od czasu zainstalowania Windowsa, co nie? E, na przykład w tamtym komputerze, który jest od e, takich właśnie zadań specjalnych, to znaczy tam system pochodzi z innego komputera, bo komputer uległ, uległ awarii, ale system tego na tym dysku cały czas działa na nowym komputerze, który jest przeznaczony do różnego testowania różnych projektów, które zbuduję kiedyś. I ten system od dwa tysiące piętnastego, jeśli się nie mylę, coś w tych granicach czasu, praktycznie od momentu, w którym powstał. To zaraz po wydaniu tego systemu go kupiłem, gdzieś tak rok po wydaniu systemu Windows. Bo najpierw sobie go zainstalowałem z Windowsa siedem na dziesięć, a za jakiś czas sobie po prostu go kupiłem w sklepie, w firmie. I od tamtej pory jest system z nośnika zainstalowany. No i po prostu powiem wam, że ten system od tamtej pory jest zainstalowany i jest naprawdę wszystko w porządku. Nic się nie dzieje z tym systemem. Um, no bo tak pamiętałem o tym, co mój brat powiedział, że jak będzie się mądrze korzystać z systemu, to będzie w porządku zawsze. Nie będzie się wysypywało nic. I taka jest prawda. To wszystko zależy od tego, Jak się korzysta z systemu, jakie się ruchy podejmuje. Zauważyłem, że system stara się wszystkie błędy korygować, które pochodzą ze strony użytkownika, ale ym, słyszałem, że ludzie nie są zachwyceni, że system po prostu rejestruje różne takie ruchy człowieka i to najbardziej stoi w oczach ludziom. Ale po prostu chodzi o to, że jeśli jest się uczciwym człowiekiem, to się nie trzeba obawiać tego, że system będzie to rejestrował w bazie danych Microsoftu. Natomiast ja jestem uczciwym człowiekiem i nie mam nic przeciwko temu, że każdy mój ruch myszką na pulpicie jest rejestrowany w bazie Microsoft, bo jestem otwartym, dobrym człowiekiem i nie mam nic do ukrycia. Natomiast to jest zrobione z tą myślą, że na przykład jeśli są źli ludzie, którzy po prostu robią, robią zło, tak podejrzewam, że to przeważnie tacy ludzie, to ta, takim ludziom po prostu to nie odpowiada, że jest e, wszystko rejestrowane w bazie danych e, Microsoftu, każdy ruch. Bo jak chcą zrobić jakiś numer komuś, powiedzmy, to już za bardzo nie mogą tego zrobić. No i dlatego tak, tak to jest. Tak z tego, co mi się wydaje, to od tego to zależy po prostu. Jeśli ktoś jest dobrym człowiekiem i nie ma nic do ukrycia, to, to mu to nie będzie przeszkadzało, że to jest w bazie danych rejestrowane wszystko, cała zawartość dysku, czy to, co robi w sieci. Mi to nie przeszkadza, naprawdę, ale podejrzewam, że to przeszkadza tym, którzy po prostu mają jakieś złe zamiary. Tak mi się wydaje. Nie mogę tego tak na sto procent powiedzieć, ale tak mi się wydaje, że to są przeważnie ci ludzie, którzy po prostu mają coś po prostu na sumieniu, czy jakieś złe zamiary i im to przeszkadza, że po prostu wszystko jest rejestrowane. Tak dokładnie to w każdym systemie są takie, takie po prostu rzeczy, które się robi rejestrowane. No ale w Windowsie po prostu najłatwiej to stwierdzić, że jest rejestrowane położenie na przykład teraz kur-, kursora mys-, myszki, nawigacja myszki. E, no, że po prostu to jest kwestia tego. Ja obecnie jestem bardzo zadowolony z Windowsa i po prostu zawsze będę po stronie firmy Microsoftu, bo ta firma jest w porządku i po prostu tak szczerze mówiąc, każda firma, która byłaby w, no, Na takim poziomie jak Windows każda firma by wykorzystywała swoje możliwości. Zawsze by się znaleźli tacy ludzie, którzy po, by po prostu narzekali, że to, że tamto. Dlatego trzeba wspierać i być po stronie Microsoftu. Ja przynajmniej jestem po stronie Microsoftu, bo wiem, że Microsoft jest w porządku i nie mam nic przeciwko temu, że po prostu jest tak otwartym systemem i tak bardzo zaawansowanym systemem, że jest po prostu ok. Jestem po prostu, um, podziwiam w ogóle ten system. Jest naprawdę super. Natomiast, tak jak już mówiłem, system, który zainstalowałem zaraz po wydaniu, do tej pory chodzi i jest idealnie. No. I to tak, w tamtym komputerze, co jest tam, system do tej pory chodzi ok. I we wszystkich komputerach, w których jest zainstalowany system Windows, jest po prostu ok. Nic się nie dzieje, wszystko jest dobrze. I natomiast dziwię się tym ludziom, którzy narzekają na Windowsa. Pozdrawiam całą firmę Microsoft i naprawdę jestem e, bardzo zadowolony z tego systemu i ze wszystkich wydań systemu. Może była trochę mniej udana wersja Windowsa Vista, bo tam były jakieś kłopoty, ale Microsoft bardzo szybko rozwiązał te kłopoty um, Windowsem siedem, później osiem i tak, i tak wzwyż. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, hejka, pa.